Cześć, dziś nagranie nietypowe, ale myślę, że raz na jakiś czas coś takiego uda się przygotować. Jest to takie podsumowanie tego, co zobaczyłem i w co zagrałem na targach Poznań Game Arena. Oczywiście podsumowanie o produkcjach rodzimych, a uwierzcie mi, było w co grać i co oglądać. Od razu przyznaję, nie we wszystko udało się zagrać. Zanim jednak o grach, parę słów wstępu. Na targi udałem się już w piątek i polecam ten wybór. Bilet co prawda dużo droższy, ale przez to też ludzi dużo mniej i można na spokojnie pograć i porozmawiać z twórcami. No więc razem z Rudym Rydzem, czyli filarem podcastu M Kwadrat, polecam subskrybować, jeśli jeszcze tego nie robicie, i starym graczem jak najbardziej tak samo polecam, ruszyliśmy obadać, co też targi oferują w tym roku. Na chwilę widziałem się też z Simplexem, czyli duchem sprawczym wyżej wymienionego podcastu, ale ten przejęty swoją rolą moderatora jednego z paneli imprezy towarzyszącej, czyli Game Industry Conference, nie miał za bardzo czasu na zabawę. Link do zapisu z tego wydarzenia w opisie. Ale odbiliśmy sobie to później rzeczą, o której muszę wspomnieć, zanim przejdziemy do rozmowy o grach. Jeśli kiedykolwiek zechcecie przybyć na targi w piątek, koniecznie dokupcie do tego bilet na koncert Epic Game Music. Nazwa nie wzięła się z przypadku, było to rzeczywiście epickie wydarzenie, miód dla moich uszu, polecam z całego serca. Wróćmy jednak do podsumowania. Większość czasu na targach spędziłem w pawilonie numer siedem, ponoć z grami indie. Dla mnie to był po prostu pawilon polskich gier. Każde stoisko odwiedziłem, ale moją uwagę na dłużej przykuło kilka tytułów. I o nich wam właśnie pokrótce opowiem. No to jedziemy. Show skradła gra The Invincible, czyli Niezwyciężony od Starward Industries na podstawie książki Stanisława Lema o tym samym tytule. I nic dziwnego, że plac należał do nich. Gra wygląda przepięknie, chociaż bywały momenty spadku jakości, na przykład przy gwałtownych upadkach. Na ten moment gra działa płynnie, choć demo wystrzeliwało od czasu do czasu w kosmos. Ale tu jest usprawiedliwienie. Ponoć kazano Starwardom osłonić komputery i dostarczono dyktę, ale ktoś, kto to zarządził, nie pomyślał, że komputer potrzebuje odprowadzać powietrze. No i tak się grzały już w piątek. Ale wracając do Invincible. Jest to bardzo obiecująco zapowiadający się symulator chodzenia, skupiony mocno na fabule. Rzecz dzieje się, jeśli dobrze zrozumiałem, przed wydarzeniami z książki. Bardzo mi się podoba też tutaj system dziennika w grze, gdzie sami decydujemy, kiedy zainicjować moment wpisania nowych informacji. Tytuł wykorzystuje estetykę atom punku w technologii takiej radziecko-podobnej. Trochę w kontrze do nadchodzącego Starfielda od Bethesdy, gdzie będziemy mieli tak zwany NASA Punk. Dowiedziałem się, że przy grze pracuje dwadzieścia pięć osób, a premiera planowana jest na przyszły rok bez konkretnej daty. Trzymam kciuki. Pierwszego dnia udałem się jeszcze na stoisko Xbox Polska, by spróbować się w grze The Last Case of Benedict Fox od studia Plot Twist z Krakowa.
Gra bardzo mnie ciekawiła. Jest to Metroidvania plus zagadki i szczypta walki. Całość w klimacie kryminału i elementów wyciągniętych jakby z prozy Lovecrafta. I powiem tak, graficznie i muzycznie cudo, narracja już teraz jest intrygująco poprowadzona. Ten głos demona narratora dawał ciary, nie powiem, że nie. Niesamowite wrażenie. Jedyną rysą tutaj jest moim zdaniem system walki. Trochę trącił drewnem, w ogóle nie czułem, że kogoś bije tak naprawdę. Ale to mam nadzieję, że zostanie poprawione. Jeszcze zostało troszkę czasu. Gra ma mieć premierę również w przyszłym roku i będzie w Game Passie, więc tak czy inaczej warto spróbować. Największym moim osobistym, pozytywnym zaskoczeniem targów jest gra Project Downfall. Gra została mi przedstawiona jako boomer shooter, co mnie automatycznie zniechęciło, bo tego jest po prostu za wiele ostatnio dookoła. A tutaj jest to krzywdzące uproszczenie. Tytuł oczywiście ma strzelanie, ale nie jest ono zwyczajne. Musimy robić niezłe wygibasy, tworząc kombinacje strzałów, używać konkretnych broni przy tym i tym podobne rzeczy. Ale nie mniej ważna jest narracja. Wiecie, że tekst w grze liczy sobie około osiemnaście tysięcy słów? Dodatkowym smaczkiem jest tutaj wolność wyboru. Możemy tłuc kogo chcemy, ale nie bez konsekwencji. Każda śmierć ma wpływ na nasze otoczenie. Bardzo dziękuję tutaj staremu graczowi za zapoznanie z chłopakami tworzącymi grę. Niesamowici i fantastyczni ludzie. Project Downfall ma mieć premierę siedemnastego listopada, także nie regulujcie odbiorników. Kolejnym tytułem, o którym chcę opowiedzieć, jest urocza platformówka Boti od Purple Ray Studio. Gra, która powstała jako projekt na Game Jam, rozrasta się do bycia samodzielnym tytułem. Wcielimy się w nim w robota tytułowego Botiego, żyjątka z komputera, i jego zadaniem będzie naprawa psujących się komponentów i uratowanie całego sprzętu przed katastrofą. Czekam z niecierpliwością. Miałem też okazję pograć w grę First Dwarf od jednego z moich ulubionych studiów, czyli Star Drifters. Gra dzieje się w świecie z jednej z poprzednich gier studia, czyli Driftlands. Wcielamy się w krasnoludzkiego rozbitka operującego wielkim mechem. Gra będzie połączeniem R P G akcji z budowaniem baz i craftingiem. Podoba mi się tutaj grafika, taka powiedziałbym WoWo podobna. Ciekawa jest też koncepcja many jako surowca do zasilania budynków. Na pierwszego krasnoluda niestety jeszcze trochę poczekamy, ponieważ premiera planowana jest na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Nie mogłem też nie odwiedzić ludzi z Torunia z Dark Point Games, którzy rozstawili się z grą Achilles Legends Untold. Jest to Souls-like z perspektywą izometryczną w świecie mitologii greckiej. Niezłe kombo, prawda?
Ja w grę już wcześniej grałem, ponieważ jest we wczesnym dostępie na Steam. Wtedy się odbiłem, za dużo było baboli, a i wyrzucało mnie czasem do pulpitu. Teraz chciałem sprawdzić, czy jest poprawa. No i jest. Gra działa bardzo dobrze, co skłania mnie do dania jej drugiej szansy. Spróbowałem też gry Rin: The Lost Child, kolejnej Metroidvanii. I o ile podoba mi się koncepcja graficzna, cała historia kogoś w rodzaju boskiej istoty zesłanej do świata śmiertelników, by go naprawić, to tak naprawdę gra niewiele się wyróżnia poza tym. W sumie jedynym wyróżnikiem tutaj będzie chyba ten system tworzenia zaklęć z aspektami i schematami plus ulepszenia. Szczegółów nie będę zdradzał, jak zagram, to zobaczycie. Gra mi się też trochę przycinała, mam nadzieję, że to będzie poprawione. Premiera już w pierwszym kwartale przyszłego roku. I teraz bardzo ciekawy tytuł, jakim jest Selenwald od Unnameable Arts z Poznania. Ma to być gra R P G z elementami roguelite, jeśli dobrze zrozumiałem oczywiście. Gra również z perspektywą izometryczną. W demie, które widziałem, był duży nacisk na skradanie. Całość dzieje się w dość mrocznej stylistyce, w klimatach osiemnastowiecznych. Już na tym etapie tytuł oferuje wysoką jakość, jeśli chodzi o grafikę, ale hitem tutaj było też dla mnie samo stoisko oklejone papierem stylizowanym na tapetę i stylowe dodatki. Niestety nie mam zdjęcia. Selenwald ma mieć premierę w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. I to by było na tyle. Gier było o wiele więcej i w sumie żal, że nie udało się wszystkiego spróbować. Poprawię się za rok. W opisie znajdziecie linki do kart Steam każdej z omawianych gier. A jakbyście byli ciekawi, jakie inne rodzime tytuły były obecne na targach, to polecam zestawienie przygotowane przez Michała Króla dostępne na stronie polski game dev kropka p l. Link również w opisie. To tyle ode mnie. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Do zobaczenia. Cześć!